Potomac Square has um, been involved in some really nasty business, uh, working for people who I would uh, categorize as, as um, adversaries of Poland.
Potomac Square zaangażowany był w paskudny interes poprzez pracę dla ludzi, których określiłbym jako przeciwników Polski.
To mocne słowa, tym bardziej, że dwa lata po tym, jak lobbysta wziął pieniądze od ludzi powiązanych z Putinem, umowę z nim podpisała założona przez rząd Zjednoczonej Prawicy Polska Izba Handlowa w Stanach Zjednoczonych. A zaangażowani w proces jej tworzenia byli ludzie pokazani na tym zdjęciu. Jak ustaliliśmy, premier Mateusz Morawiecki oraz wicemarszałek Senatu Adam Bielan między innymi podczas takich jak to spotkań osobiście nadzorowali proces powstawania Izby, dobór jej członków oraz wpływali na jej decyzje w czasie, gdy instytucja ta podpisała umowę z zaangażowaną wcześniej do szerzenia propagandy Kremla firmą Potomac Square Group Christophera Coopera. Dokumentację na ten temat odnajdujemy w internetowym rejestrze amerykańskiego Departamentu Sprawiedliwości, zwanym FARA. To skrót od nazwy Ustawy o rejestracji agentów zagranicznych. Rejestrować muszą się w nim wszystkie amerykańskie organizacje pożytku publicznego, które założone zostały i prowadzone są przy udziale obcych państw. To właśnie tam odnajdujemy datowane na kwiecień dwa tysiące osiemnastego roku dokumenty rejestracyjne Polskiej Izby oraz datowaną na lipiec dwa tysiące osiemnastego roku umowę z propagandystą Kremla.
I don't know who made the decision from the Polish government to use them, but um, uh, it certainly raises questions for me about uh, Poland uh, in any way tipping their hand to a, a firm that has already worked for, for effectively Kremlin interests.
Nie wiem, kto w polskim rządzie podjął decyzję, żeby ich użyć, ale z całą pewnością rodzi to pytania na temat Polski, która wyciąga rękę do firmy, która faktycznie pracowała na rzecz interesów Kremla.
Podkreślmy, jedną z pierwszych decyzji założonej przez rząd Mateusza Morawieckiego instytucji o nazwie Polska Izba Handlowa w Stanach Zjednoczonych było podpisanie umowy o współpracy z waszyngtońskim lobbystą, który zaledwie dwa lata wcześniej skompromitował się pracą dla ludzi Kremla, próbującymi wpłynąć na amerykańskie wybory. Za chwilę wykażemy, że nie tylko premier Morawiecki, ale i ówczesny wicemarszałek Senatu Adam Bielan oraz ich najbliżsi współpracownicy odegrali zasadniczą rolę w procesie powoływania Polskiej Izby Handlowej i doborze jej pierwszego zarządu, w tym człowieka, który podpisał umowę z putinowskim lobbystą. Pokażemy też, że współpracownikowi Kremla Polska Izba Handlowa zapłaciła pieniędzmi pochodzącymi z polskiego budżetu.